Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo, ale to bardzo, bardzo serdecznie. Krystian tutaj, kochani. Dzisiaj tematyka hamsterka, bo nasz hamsterek ostatnio wrzucił giereczkę dodatkową, gdzie możemy zdobywać kluczyki, prawda? No wiemy o tym doskonale. Myślę, że już wszyscy. No wszystko by było spoko, jakby nie to, gdyby nie to, że jest to jakby dodatkowa aplikacja i <laughs> co za tym idzie, jest tam multum reklam, prawda? No nie jest to zbyt przyjemne. Tak jak tam jeden z członków mojej grupy na Telegramie napisał, no jest to sytuacja, idzie to w złą stronę, tak? Idzie to w złą stronę. No też się z tym zgadzam, tak? Kolejne reklamy, kolejne zarabianie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No nie jest to zbyt fajne, nie jest to zbyt ciekawe rozwiązanie. Aczkolwiek, kochani, moim zdaniem, no już w hamsterze jestem chwilę, nie wiem ile to już będzie, ale trochę czasu już jesteśmy w hamsterze. Oni teraz twierdzą, że te klucze są potrzebne do kolejnych tam aspektów, kolejnych tematów. I moim zdaniem oczywiście, ja osobiście no będę to robił mimo wszystko. Będę to robił mimo wszystko z tego względu, że po prostu jak już coś zacząłem, to nie chcę z tego rezygnować. Ja tak działam, tak funkcjonuję, no i po prostu zobaczymy, co z tego wyniknie. Oni mówią o pierwszym airdropie i mówią też już o drugim airdropie. To już gdzieś tam nagrywałem też na swoim YouTube, tak? Czyli będzie więcej tych airdropów. A to jest kluczowe, nie? No, także moim zdaniem osobistym, czekajcie, bo chłopaki sobie jadą. Hello! Moim osobistym zdaniem, ekipa jedzie. Moim osobistym zdaniem, kochani, temat jest prosty. Jeżeli już działacie na tym hamsterze, to po prostu przeklikać, poklikać. Oczywiście czasem ktoś może powiedzieć, nie chce mi się, no i tego nie będzie robił, tak. No ja oczywiście to rozumiem. Jakby każdy ma swoje gdzieś tam. Także każdy gdzieś tam, każdy robi co uważa tak naprawdę. Ja będę klikał, no bo tak jak mówię, zaczęło się już to robić i tak dalej, więc nie ma co przestawać, po prostu zobaczymy, co z tego wyniknie. A czy to idzie w dobrą stronę? No nie do końca, tak? Nie do końca. No ale społeczność jest ogromna, ludzie działają. Moim zdaniem po prostu robimy, tak? Robimy. Póki jeszcze nie wypłacili tego pierwszego airdropa, no to myślę, że warto działać. Oczywiście co do drugiego airdropa, który ma gdzieś być do 2 lat, jak oni to twierdzą, no to zobaczymy, nie? Zobaczymy, jak ten pierwszy airdrop będzie wyglądał, nie?
Wiecie, no te wszystkie klikacze i tak dalej, no to wiecie, to nie jest coś, co prawdopodobnie to nie jest coś, co da jakieś kolosalne airdropy, tak? No tutaj raczej będą to jakieś tam drobniejsze sprawy, aczkolwiek no niekoniecznie, tak? No bo czasem jest tak, że niespodziewanie taki temat może dać też fajnie, fajnie gdzieś tam zarobić potencjalnie, dać potencjalnie fajnego airdropa. Także to też nie jest powiedziane, że to będzie wszystko po 5 dolarów, nie? No, z każdego projektu. No, też pytanie, jak się angażujesz to, nie? No, jak wchodzisz raz na tydzień i tak dalej, nie oczekuj nic, nie? Ogólnie nie oczekuję, ja osobiście nie oczekuję nie wiadomo czego, nie? Oczywiście mam w głowie to, że jakby poświęca się temu czas i tak dalej, no i fajnie jakby coś z tego było, tak? To jest logiczne. No ale właśnie dlatego też robię generalnie praktycznie wszystko, co jest możliwe w tym temacie, aby po prostu potencjalnie zgarnąć więcej. No to jest logiczne, tak? No tak działamy. Tak działamy, nie? No, także wiecie, wszystko zależy od Was, nie? Jak będziecie działać, jak to będziecie, kurczę, kombinować, jak do tego podejdziecie, nie? No, ja podchodzę w ten sposób i po prostu działam cały czas, nie? No. No, może jeszcze tą gierkę Wam pokażę z hamstera. Ja dzisiaj odebrałem kolejne 4 klucze, nie? Kolejne 4 kluczyki odebrałem, także no co, w międzyczasie, tak, robimy, działamy i po prostu zobaczymy, co nam to przyniesie. To jest właśnie klucz, nie? No, pozdróweczki, hej. No i taka fotka jeszcze. No dobra, jesteśmy jeszcze tutaj przy okazji na kluczyku, na hamsterku. 4 na 4 na dzień dzisiejszy. More games coming soon. No ciekawe, jakie te gierki kolejne będą, zobaczymy. No zbieramy te kluczyki, no mam 16, tak? Gdzie to jest? 16 kluczyków, nie? Powinien mieć normalnie 17, bo pierwszego kluczyka z minigame nie odebrałem, nie? No to był mój błąd, nie? No normalnie 17, mam 16. No i co? No ta gierka to tak jak już wcześniej mówiłem, prosta sprawa, nie? Jak chcecie pograć, musicie wygrywać najlepiej pierwsze miejsce. Musicie wygrywać, najlepiej mieć pierwsze miejsce w tej gierce, nie? To jest też klucz, nie? No to musicie wiedzieć, nie? No, jak są jakieś takie reklamy i tak dalej, to czasem warto to odebrać, bo wydaje mi się, że to też ma znaczenie co do kwestii właśnie związanych z kodem. No ja tutaj nie będę teraz w to grał, bo ja już mam porobione, nie? No, ale tak jak mówię, gdzie się tu ten głos w ogóle włącza?
Kurczę. No, 12 level gdzieś tam dobiłem, mam 12 level tego rowerka i jakieś tam inne jeszcze popierdółki, nie? No. Jak są te reklamy, trzeba oglądać, no i działać, klikać dalej, nie? No proste, nie? No nie ma tu żadnej filozofii. Aktualizujecie, levelujecie te rowerki i po prostu czekacie, aż w lewym rogu będzie czerwona kropeczka. Klikacie, macie kod, dziękuję, działacie dalej, zdobywacie 4 kody i wyłączacie, nie? Prosty temat, nie? Dobra, to tyle na ten temat, nie? No. To tyle na ten temat. Działamy, robimy i ciśniemy. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Hej, łapka.